Czy czułaś się kiedyś skrzywdzona? Czy czułeś się kiedyś skrzywdzony? Co do tego doprowadziło? Jaką rolę w tym mieli inni ludzie, a jaką rolę miałeś, miałaś ty sama? Albo co pomogło ci wyjść z tego stanu, jeżeli on się skończył, jeżeli już tak się nie czujesz? Co pomogło? Czytam w dniu czterdziestym dziewiątym, rozdział szesnasty, kiedy lud Izraela mówi Mojżeszowi: wynoś się. Wynoś się, bo ty na pewno chcesz nas uśmiercić na tej pustyni. A może chcesz wyłupić oczy swoim przeciwnikom? W konsekwencji wyborów i buntów Izraela. To są gorzkie chwile, gorzkie słowa, trudne momenty i po prostu yy, myślę sobie o nich, yy, dlaczego tak się stało. Myślę sobie, że ja też docieram do miejsc w swoim życiu, gdy muszę walczyć o swoją wiarę. To znaczy co? To znaczy walczyć w swoim sercu o właściwe przekonanie. Przekonanie o tym, że czekają mnie dobre rzeczy. To poczucie krzywdy, myślę, jest takie kluczowe w momentach, kiedy nie wierzę już, że spotka mnie coś dobrego. Nie wierzę, że zostałem wyrwany ze złego miejsca. Przeszłość, tą złą przeszłość widzę raczej jako taką ziemię obfitości, tak jak Izrael myślał o Egipcie. Zamiast pamiętać wyzwolenie z, ze złego miejsca, pamiętał, że tam mieli obfitość rzeczy, nie to, co na tej pustyni. Z drugiej strony człowiek taki skrzywdzony nie spodziewa się niczego dobrego. I to może prowadzić do tego, że obwiniamy wszystkich innych. Jak się obwinia wszystkich innych dookoła, to ciężko dostrzec w sobie powód. A tymczasem powodem, takim wewnętrznym powodem tego poczucia krzywdy, poczucia zagubienia, poczucia beznadziei jest niewiara. No dobrze, ale niewiara w co? Nie wierzę, że czeka mnie coś dobrego. Nie wierzę, że jestem wybrany. Nie wierzę, że zostałem uwolniony. Zapominam. Ale można inaczej. Można przerwać to. Przerwać tu, w swoim sercu. Zdecydować, że nie będę tak myślał. Że będę wierzył. Wierzę Jezusowi, w te Jego słowa, że jeżeli ktoś zostawi swoje życie, to je odzyska.